The rules are you must grow a silly mustache.
Muszą też zapuszczać głupie wąsy.
Mm.
No.
Nie.
Wentworth doesn't have a moustache, but he is quite impressive.
Wentworth nie ma wąsów, ale robi wrażenie.
Handsome, intelligent, rich.
Przystojny, inteligentny, bogaty. Jeszcze raz.
Oh, look at me. I'm Captain Wentworth and I am very impressive.
Jestem kapitan Wentworth i robię wrażenie.
I'm rich and I'm handsome and everybody loves me and I'm a sailor.
Jestem bogaty, przystojny i wszyscy mnie kochają.
Uh, Captain, meet Mary's sister.
Kapitanie, siostra Mary Ann.
Actually, we've, we've met.
We've met.
Poznaliśmy się dawno temu, zanim byłem bogaty.
Long ago, before I was rich. Not before I was handsome.
Choć już przystojny.
You look old.
Wyglądasz staro.
<sighs> I didn't mean that.
Nie to miałam na myśli.
What did you mean?
Old, old, older than you used to look.
A co? Starzej niż kiedyś. Masz dojrzalszą twarz.
Your face has matured.
Small price to pay for a life of purpose.
To niska cena za życie z celem.
You imply my life lacks purpose.
Sugerujesz, że mojego nie ma?
How would I know?
Skąd mam wiedzieć?
Your hair remains intact.
Masz nietkniętą fryzurę.
Your hair is also
Twoja też prezentuje się odpowiednio.
suitably appropriate.
Thank you.
Dziękuję.
So then, you two really have met?
Więc się poznaliście.